Od dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Polsce nastąpią istotne zmiany, które wpłyną na emerytów, w związku z nowymi aktualizacjami ogłoszonymi przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, dotyczącymi dostosowań emerytur, limitów dochodów i innych kwestii. Celem rządu jest zrównoważenie stabilności finansowej systemu emerytalnego, jednocześnie zapewniając, że emeryci nie zostaną pominięci w procesie odbudowy gospodarki. Zmiany te mają szczególne znaczenie dla osób, które są uzależnione od systemu emerytalnego w kwestii utrzymania, jak i tych, którzy chcą kontynuować pracę, otrzymując jednocześnie swoje emerytury. System emerytalny w Polsce oparty jest głównie na składkach, które były odprowadzane przez całe życie zawodowe. ZUS zarządza wypłatą emerytur, zapewniając emerytom regularne świadczenia, które są uzależnione od ich zarobków i liczby przepracowanych lat. Od dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ZUS wprowadzi szereg zmian, które mają na celu optymalizację możliwości zarobkowania przez emerytów, bez negatywnego wpływu na wysokość ich emerytur. Nowe przepisy są wprowadzane w bardzo ważnym momencie, gdy wielu emerytów odczuwa skutki inflacji i rosnące koszty życia. W czasach, gdy inflacja wciąż obniża siłę nabywczą osób starszych, te zmiany są oczekiwane z nadzieją. Pierwszą istotną zmianą są limity dochodów dla emerytów. Zgodnie z dotychczasowymi przepisami, osoby, które nadal pracują, otrzymując emeryturę, muszą zmagać się z ograniczeniami dotyczącymi wysokości ich dochodów, które mogą otrzymywać bez obniżenia lub zawieszenia świadczenia. Był to długo oczekiwany problem dla emerytów, którzy nie są w stanie utrzymać się tylko z emerytury lub po prostu chcą pozostać aktywni zawodowo z powodów osobistych. Od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ZUS podniesie limity dochodów dla osób otrzymujących emerytury, umożliwiając emerytom zarabianie większych kwot bez ryzyka obniżenia świadczenia. Jest to istotna zmiana, ponieważ zapewnia emerytom większą elastyczność finansową, szczególnie dla tych, którzy wciąż muszą pracować, by związać koniec z końcem. Próg dochodowy został znacząco podwyższony, co przyniesie korzyści wielu emerytom. Wcześniej emeryci mogli zarabiać tylko do określonej kwoty, zanim ich emerytura została obniżona. Osoby, które zarabiały więcej niż limit, miały obniżoną emeryturę o kwotę przekraczającą próg, co często prowadziło do zamieszania i niezadowolenia. Nowy system wprowadza bardziej hojny limit dochodów, zapewniając, że emeryci będą mogli utrzymać wyższy standard życia, nadal otrzymując należne im świadczenia. Dodatkowo emeryci, którzy zarobią powyżej nowego limitu, nie będą już musieli martwić się o tak duże obniżenie emerytury, jak miało to miejsce w poprzednim systemie.
Kolejną istotną zmianą jest dostosowanie wysokości emerytur. ZUS ogłosił, że od dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku podstawowa wysokość emerytur wzrośnie. Ta podwyżka ma na celu dostosowanie świadczeń do poziomu inflacji, co pozwoli emerytom utrzymać siłę nabywczą mimo rosnących kosztów życia. Nowe podwyżki zostaną przyjęte z ulgą przez wielu emerytów, którzy zmagają się z wysokimi kosztami życia, zwłaszcza gdy ceny podstawowych produktów, takich jak żywność, opieka zdrowotna i energia, wciąż rosną. Dzięki dostosowaniu emerytur do aktualnych realiów gospodarczych ZUS chce zmniejszyć obciążenia finansowe emerytów, oferując im wsparcie w tych trudnych czasach. Warto jednak zauważyć, że te dostosowania nie są jednolite dla wszystkich. Każdy emeryt będzie miał inny wpływ tych zmian, w zależności od swojej sytuacji, w tym od tego, ile składek wpłacił do systemu emerytalnego przez całe życie zawodowe. Osoby z dłuższym stażem pracy i wyższymi zarobkami w ciągu życia otrzymają wyższe podwyżki emerytur w porównaniu do tych, którzy przepracowali krócej lub mieli niższe zarobki. Jest to część szerszego wysiłku, aby system emerytalny był sprawiedliwy, zapewniając wyższe świadczenia osobom, które więcej przyczyniły się do systemu przez swoją pracę. Dla emerytów możliwość połączenia pracy z emeryturą jest szczególnie korzystna, ponieważ pomaga im zmierzyć się z presjami ekonomicznymi, które odczuwają. Wielu emerytów zmuszonych było wrócić do pracy po przejściu na emeryturę z powodu niewystarczających dochodów. Te zmiany pozwolą im pracować bez obawy o obniżenie emerytury, zapewniając im poczucie bezpieczeństwa finansowego i niezależności. Dodatkowo zwiększona elastyczność pozwoli emerytom na dłuższe pozostanie w pracy, dając im większą kontrolę nad swoją przyszłością finansową. Reformy emerytalne mają również przynieść pozytywny efekt w szerszej gospodarce. Umożliwiając emerytom dalszą pracę i zarabianie większych kwot, rząd liczy na wzrost wydatków konsumpcyjnych i ożywienie działalności gospodarczej. Starsze osoby to często doświadczeni i wykwalifikowani pracownicy, a ich dalszy udział w rynku pracy może pozytywnie wpłynąć na różne sektory. Ponadto wielu emerytów, którzy nadal pracują, angażuje się również w działalność na rzecz społeczności, na przykład poprzez wolontariat lub mentoring młodszych pracowników, co tworzy bardziej dynamiczne i zintegrowane społeczeństwo. Ogłoszenie ZUS zawiera również zapisy dla osób, które osiągnęły ustawowy wiek emerytalny, ale chcą kontynuować pracę. Obecnie wiek emerytalny w Polsce wynosi sześćdziesiąt lat dla kobiet i sześćdziesiąt pięć lat dla mężczyzn. Osoby, które osiągnęły ten wiek i otrzymują emerytury, nie będą podlegać limitom dochodowym i będą mogły pracować bez wpływu na wysokość swoich świadczeń emerytalnych. Jest to kluczowy punkt dla emerytów, którzy po dekadach pracy wciąż czują energię i chęć, by pozostać aktywnymi zawodowo. Elastyczność pracy bez ograniczeń dochodowych pozwala im żyć w większej wolności i bezpieczeństwie finansowym, wiedząc, że ich decyzja o kontynuowaniu pracy nie wpłynie na wysokość emerytury.
Kolejnym ważnym rozwojem jest trwająca reforma indeksacji emerytur. ZUS potwierdził, że wypłaty emerytur będą dostosowywane do kosztów życia, a przeglądy będą odbywać się cyklicznie. Oznacza to, że oprócz zaplanowanych podwyżek w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, emerytury będą rosły także w przyszłych latach, w zależności od inflacji i innych czynników ekonomicznych. Okresowe przeglądy pomogą zapewnić, że emerytury nie utracą swojej wartości w czasie, dając emerytom bardziej przewidywalną i bezpieczną przyszłość finansową. Zmiany w systemie emerytalnym, które wejdą w życie dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, będą miały dalekosiężne skutki, poprawiając bezpieczeństwo finansowe i jakość życia emerytów w Polsce. Dzięki wyższym limitom dochodowym, wyższym emeryturom oraz większej elastyczności dla osób, które chcą pozostać aktywne zawodowo, rząd podejmuje ważne kroki, aby emeryci nie zostali w tyle. Te aktualizacje stanowią również część trwałego zaangażowania rządu w reformowanie systemu emerytalnego, aby uczynić go bardziej zrównoważonym i sprawiedliwym dla wszystkich obywateli, a zwłaszcza osób starszych, które często borykają się z największymi wyzwaniami w zmieniającej się gospodarce. Podsumowując, zmiany, które wejdą w życie dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, będą mile widzianą ulgą dla wielu emerytów w Polsce. Podwyższenie limitów dochodowych, zwiększenie wysokości emerytur i większa elastyczność dla osób, które chcą kontynuować pracę, pomogą poprawić bezpieczeństwo finansowe starszych obywateli. Dzięki nowym dostosowaniom emeryci mogą być pewni, że ich głos został wysłuchany, a rząd podejmuje działania mające na celu rozwiązanie wyzwań, z którymi się borykają. W miarę jak Polska stawia czoła niepewnej sytuacji gospodarczej, te aktualizacje niosą nadzieję i stabilność dla emerytów, którzy przez całe życie ciężko pracowali i zasługują na to, by cieszyć się swoją emeryturą w godności i bezpieczeństwie finansowym.